Czy wiedziałeś o tym, że wirus R S V to jeden z patogenów, który najczęściej atakuje układ oddechowy i powoduje infekcję? Choroba przenosi się drogą kropelkową i rozprzestrzenia dość łatwo. Objawy są typowe jak w przypadku przeziębienia i zwykle utrzymują się przez około tydzień. W większości osób choroba ustępuje samoistnie, ale może być niebezpieczna u niemowląt i osób starszych, u których może prowadzić do zapalenia oskrzelików i płuc. Oglądasz Medycyna trzysta sześćdziesiąt. Informacje na tym kanale nie są poradą medyczną i nie zastąpią konsultacji lekarskiej. Wirus R S V, czyli syncytialny wirus oddechowy, to patogen zaliczany do rodziny paramyksowirusów. Wirusy te zawierają cząsteczkę R N A i atakują nabłonek oddechowy. Wyróżnia się dwie grupy wirusów, w tym A i B. W obu przypadkach odpowiedź immunologiczna organizmu na atak wirusa R S V jest jednak niekompletna i trwa stosunkowo krótko. W związku z tym możliwe są kolejne infekcje, a przechowanie nie daje trwałej odporności. Sam wirus ma również zdolność unikania neutralizacji przez układ odpornościowy, ponieważ wydziela białko G, które atakują przeciwciała. Poza tym białko G ma również zdolność do skutecznego wyciszania odpowiedzi immunologicznej organizmu. Dodatkowo inne białka wirusa, określane jako N S jeden i N S dwa wpływają na zmniejszenie produkcji interferonu przez organizm. Taki złożony system obronny wirusa sprawia, że patogen jest trudny do zniszczenia, zwłaszcza w przypadku niemowląt i osób starszych, u których układ immunologiczny nie jest w pełni wykształcony lub jest osłabiony. Do tak zwanych grup ryzyka, które są szczególnie podatne na przechodzenie ciężkiej postaci zakażenia spowodowanego wirusem R S V, wymienia się wcześniaki oraz dzieci, u których występują wrodzone choroby serca i przewlekłe choroby płuc. W grupie ryzyka znajdują się także dzieci i dorośli, u których doszło do upośledzenia układu odpornościowego na skutek choroby lub prowadzonego leczenia immunosupresyjnego, dzieci z zaburzeniami nerwowo-mięśniowymi oraz osoby starsze z chorobami serca lub schorzeniami płuc. Wirus R S V Może być bardzo groźny u niemowląt, u których może prowadzić do rozwoju zapalenia oskrzelików i zapalenia płuc. Objawy zazwyczaj pojawiają się po około pięciu dniach upływających od zakażenia i przypominają te, które występują w przeziębieniu. Najczęściej obserwuje się katar i suchy kaszel. Pojawiać się może także temperatura, która zazwyczaj nie przekracza trzydzieści osiem stopni Celsjusza. Podczas choroby maluchy są rozdrażnione i płaczliwe oraz tracą apetyt. Nie chcą również pić. Suchy kaszel przekształca się w mokry kaszel, a duża ilość gęstej wydzieliny zalepia oskrzeliki. U niemowląt pojawia się piana i zasinienie wokół ust, a maluchy podczas oddychania poruszają skrzydełkami nosa. Takie objawy mogą świadczyć o duszności i problemach z oddychaniem oraz wymagają pilnej konsultacji medycznej. Wzrost zakażeń notuje się zwykle w okresie zimowym, a do infekcji najczęściej dochodzi między drugim a szóstym miesiącem życia dziecka. Wyniki badań wskazują, że na ciężki przebieg choroby bardziej podatni są chłopcy niż dziewczynki. Dorośli zwykle zarażają się od chorych dzieci i uskarżają się na katar, ból gardła, przemęczenie, kaszel, ból głowy oraz podwyższoną temperaturę. Objawy zwykle nie są nasilone, ale choroba może prowadzić do powikłań. W przypadku występowania wysokiej gorączki, męczącego kaszlu, duszności, trudności z oddychaniem oraz zasinienia należy podejrzewać rozwijające się zapalenie płuc. Wśród najczęstszych powikłań po przechorowaniu R S V wymienia się zapalenie płuc, ucha środkowego i zapalenie mięśnia sercowego. Na skutek przechorowania dochodzić może także do uszkodzenia płuc. Z tego powodu tak ważne jest szybkie rozpoznanie choroby i wdrożenie leczenia. W przypadku nagłego pogorszenia stanu zdrowia konieczna jest pilna pomoc medyczna. Konsultacji medycznej wymaga pojawienie się wysokiej gorączki oraz sytuacja, w której nie obserwuje się poprawy zdrowia pacjenta w ciągu kilku dni. Objawy, które pojawiają się po infekcji wirusem R S V, są zbliżone do towarzyszących popularnym przeziębieniom. Diagnostyka oparta na rodzaju objawów nie jest zatem prosta i wystarczająca. Lekarz diagnozując pacjenta musi zatem brać pod uwagę nie tylko same objawy, ale również historię choroby. W ramach poszerzonej diagnostyki może także zlecić badania dodatkowe, w tym test antygenowy, w którym sposób pobrania wymazu jest zbliżony do tego stosowanego w przypadku wirusa COVID.
Warto pamiętać o tym, że w przypadku infekcji wywołanej przez wirusa R S V test antygenowy może być wykonany już w pierwszych dniach upływających od chwili wystąpienia objawów. Infekcje związane z wirusem R S V jest głównie objawowe. W lekkim przebiegu choroby zalecane jest zadbanie o odpowiednią ilość odpoczynku oraz odpowiednie nawodnienie organizmu poprzez uzupełnianie elektrolitów. Wskazane jest również systematyczne oczyszczanie nosa. W cięższym przebiegu choroby wskazane jest stosowanie leków przeciwgorączkowych, zaś w bardzo ciężkim przebiegu konieczna jest hospitalizacja. Chorych nawadnia się wówczas przez kroplówkę, a także poddaje tlenoterapii lub wspomaganemu oddychaniu. W celu zapobiegania ciężkiej chorobie dolnych dróg oddechowych wywołanej przez wirusa R S V w warunkach szpitalnych możliwe jest podawanie przeciwciał monoklonalnych. Dotyczy to wcześniaków urodzonych przed trzydziestym piątym tygodniem ciąży, a także dzieci poniżej szóstego miesiąca życia, którym przeciwciała mogą być podawane w początkowym okresie występowania licznych zakażeń wirusem R S V. Przeciwciała mogą być także podawane dzieciom poniżej drugiego roku życia ze zdiagnozowaną dysplazją oskrzelowo-płucną oraz dzieciom poniżej drugiego roku życia z wybranymi wrodzonymi wadami serca. W celu zapobiegania rozprzestrzenianiu się choroby warto zachowywać podstawowe zasady higieny, w tym między innymi zakrywać nos oraz usta podczas kichania i kaszlu. Poza tym wskazane jest częste i staranne mycie rąk wodą z mydłem, a także unikanie bliskiego kontaktu z innymi osobami mającymi objawy choroby. W związku z tym, że choroba może mieć groźne skutki, dla osób w podeszłym wieku trwają badania nad opracowaniem szczepionki, która chroniłaby seniorów przed ciężkim przebiegiem infekcji. Szczepionka jest obecnie na etapie badań klinicznych, których zakończenie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. W okresie jesienno-zimowym dochodzi do zwiększenia się ilości infekcji, a odróżnienie zakażenia wirusem R S V oraz COVID może być dość trudne. W przypadku COVID u większości pacjentów diagnozowano utratę węchu oraz smaku. Tego rodzaju objawów nie ma w przypadku infekcji wirusem R S V.
Współwystępujące z infekcją COVID objawy, takie jak na przykład dolegliwości ze strony układu pokarmowego, w tym biegunki i wymiotami, również są typowe D L A tego wirusa i nie pojawiają się w przypadku wirusa R S V. W celu różnicowania wirusów warto sięgać po testy, które dostępne są w aptekach i umożliwiają różnicowanie infekcji wirusem R S V, COVID i chorób powodowanych przez wirusy grypy. Wirus R S V jest wyjątkowo zaraźliwy, ponieważ przenosi się drogą kropelkową. To oznacza, że już samo przebywanie w pobliżu osoby chorej, u której występuje między innymi katar, stwarza duże ryzyko związane z rozprzestrzenianiem się infekcji na kolejne osoby. W celu ograniczenia tego ryzyka konieczne jest zatem zachowanie dystansu oraz stosowanie masek ochronnych. Należy pamiętać o tym, że wirus może się również rozprzestrzeniać za pomocą przedmiotów, którymi posługuje się osoba chora. W tym wypadku cząstki wirusa mogą znajdować się na powierzchniach zanieczyszczonych śliną i wydzielinami osoby chorej. Konieczna jest zatem dezynfekcja powierzchni oraz częste i staranne mycie rąk wodą z mydłem. Warto również pamiętać o tym, że zdecydowanie największe prawdopodobieństwo przeniesienia infekcji na kolejne osoby występuje w przypadku osoby, która znajduje się w początkowym stadium choroby i u której objawy infekcji są nasilone. Wirus R S V rozprzestrzenia się bardzo szybko i jest najbardziej zakaźny w początkowej fazie choroby. Namnaża się on bowiem szybko w ciele osoby chorej i łatwo przenosi drogą kropelkową na domowników i inne osoby przebywające w otoczeniu osoby chorej. Wraz z upływem czasu i eliminacją wirusa z organizmu dochodzi do procesu zdrowienia. W tym czasie chory zaraża zdecydowanie rzadziej. W większości przypadków infekcja mija samoistnie w ciągu tygodnia, ale same objawy mogą się utrzymywać nawet przez kolejne siedem dni. Czas trwania choroby zależy bowiem od indywidualnych predyspozycji danego organizmu oraz nasilenia się objawów. W ciężkim przebiegu choroby oraz konieczności hospitalizacji pacjenta okres jego leczenia może się znacznie wydłużać. Poza tym pojawiać się mogą także powikłania po zakażeniu. W tym wypadku okres rekonwalescencji może się wydłużać nawet do kilku tygodni. Warto pamiętać także o tym, że czas eliminowania wirusa R S V z organizmu jest zazwyczaj wydłużony u niemowląt oraz u osób w podeszłym wieku i pacjentów z obniżoną odpornością.
W przypadku wirusa R S V choroba zwykle ustępuje samoistnie, a w ramach leczenia zaleca się jedynie wypoczynek oraz nawadnianie organizmu poprzez uzupełnianie elektrolitów. W przypadku dokuczliwych objawów stosowane mogą być leki przeciwgorączkowe oraz preparaty, których celem jest łatwiejsze usuwanie wydzieliny z nosa. W sprzedaży dostępne są także produkty, które zmniejszają obrzęk śluzówki. Pacjenci mogą także sięgać po leki przeciwkaszlowe oraz preparaty ułatwiające oddychanie. W skrajnych przypadkach pacjenci poddawani są tlenoterapii i nawadniani poprzez kroplówkę. Rodzaj leczenia zależy od nasilenia się objawów i zawsze powinien być uzgadniany z lekarzem oceniającym stan pacjenta. Subskrybuj nasz kanał i aktywuj powiadomienia, aby niczego nie przegapić. Pamiętaj, że dbanie o siebie to inwestycja, która Tobie przyniesie najwięcej korzyści w przyszłości. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie, w którym odkryjemy kolejne tajemnice. Trzymaj się zdrowo!